Witam Was wszystkich serdecznie. Joshua Zimmerman to piłkarz, który z Wisłą Kraków jest łączony od dłuższego czasu. O jego ewentualnych przenosinach do Białej Gwiazdy informowały różne media, a ostatnio tę informację potwierdził sam prezes Wisły Kraków Jarosław Królewski, który przyznał, że są blisko porozumienia z obecnym klubem Zimmermana, a według ostatnich doniesień Piotra Koźmińskiego sam piłkarz jest zdecydowany na przenosiny do Krakowa, więc wszystko wskazuje na to, że Biała Gwiazda będzie mieć wkrótce nowego piłkarza. Ja nazywam się Maciej Skucha i serdecznie zapraszam na film, w którym między innymi o tym, jakim piłkarzem jest Joshua Zimmerman oraz jaką rolę może pełnić w Wiśle Kraków. Joshua Zimmerman to skrzydłowy, który w swojej karierze grał na obu skrzydłach. Pochodzi z Curaçao, jest dwunastokrotnym reprezentantem tego kraju, ale ma też holenderskie obywatelstwo. Obecnie ma 24 lata, jest to piłkarz z rocznika 2001, a Transfermarkt wycenia go na 350 tysięcy euro i wszystko wskazuje na to, że Wisła Kraków będzie musiała za niego zapłacić, ale raczej nie będzie to wygórowana kwota. Zimmerman ma dosyć krótką umowę ze swoim obecnym zespołem, bo wygasa ona 30 czerwca 2026 roku. Joshua Zimmerman przyszedł na świat w Holandii, a konkretnie w Almere i też tam rozpoczynał swoją piłkarską karierę. Najpierw występował oczywiście dla młodzieżowych zespołów tamtejszego Almere City, otrzymał też pojedyncze szanse w pierwszej drużynie, ale na dłuższą metę w tym zespole się nie przebił. W 2022 roku zdecydował się za to na przenosiny do Oud-Heverlee Louvain. W Belgii radził sobie świetnie, ale na trzecioligowych boiskach, grając dla rezerw tego zespołu. W 31 meczach zdobył aż 15 bramek, natomiast szansy w pierwszym zespole nie zdążył otrzymać. W 2023 roku wrócił do Holandii i trafił do TOP Oss, występującego w drugiej lidze holenderskiej, w którym grał po dziś dzień. W poprzednim sezonie rozegrał 34 spotkania, w których zdobył 5 bramek, a łącznie uzbierał 60 meczów dla tego klubu z 7 golami i 2 asystami. Nie są to jakieś imponujące liczby, mając na uwadze, że częściej był piłkarzem pierwszego składu niż zmiennikiem, ale też trzeba mieć na uwadze, że jego klub zajął 16 miejsce w tabeli, więc zbyt dobrych warunków do notowania liczb nie miał. Ty masz jednak świetne warunki do zostawienia łapki w górę pod tym filmem, także jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to myślę, że to odpowiedni moment. Z góry dzięki. Ten sezon Zimmerman rozpoczął w roli zmiennika. W pierwszej kolejce drugiej ligi holenderskiej otrzymał 19 minut wchodząc z ławki rezerwowych, no i ta rola też pewnie mu do końca nie odpowiada, stąd pewnie taka chęć zmiany klubu. A zainteresowanie tym piłkarzem było całkiem spore, między innymi ze strony FC Volendam czy też PEC Zwolle. W holenderskich mediach można było wyczytać, że był to jeden z mocniej wyróżniających się piłkarzy TOP Oss i spodziewano się, że trafi raczej do Eredivisie. Natomiast wszystko wskazuje na to, że zasili Wisłę Kraków. Historię tego piłkarza zdążyliście już mniej więcej poznać, więc teraz przejdę do tego, jakim jest zawodnikiem pod kątem takim stricte piłkarskim. Przede wszystkim to piłkarz bardzo atletyczny, to znaczy szybki, zwinny, z takim zabójczym przyspieszeniem, a do tego bardzo dobrze zbudowany. Mierzy 1,85 m, jest bardzo silnym skrzydłowym, potrafi się zastawić, no i w kontakcie z rywalem jest bardzo nieprzyjemny. To skrzydłowy bardzo przebojowy, od razu gdy otrzymuje piłkę, to szuka pojedynku 1 na 1, bardzo często drybluje, ma dobry balans ciałem, pomimo tego, że ma imponujące warunki fizyczne, to absolutnie mu nie przeszkadza. W poprzednim sezonie dryblował średnio 6,8 razy na 90 minut, co było 19. wynikiem w drugiej lidze holenderskiej. Może to nie jest jakiś imponujący wynik w skali ligi, natomiast warto dodać, że w lidze holenderskiej bardzo mocno stawia się właśnie na dribbling, bardzo stawia się na pojedynki 1 na 1. W warunkach polskich jest to wynik jak najbardziej imponujący, a skuteczność tych prób wynosiła 51%. Nie zawsze mu to wychodziło, ale podobnie do Angela Baeny, a więc byłego skrzydłowego Wisły Kraków, a obecnego Widzewa Łódź, to piłkarz, który się nie zraża, cały czas próbuje i prędzej czy później przynosi to coś dobrego drużynie. No bo jeśli taki pojedynek wygra, no to później często decyduje się na dośrodkowanie i myślę, że tutaj warto zatrzymać się na nieco dłużej. Tak jak wspomniałem na samym początku, Zimmerman to piłkarz grający na pozycji skrzydłowego. W poprzednim sezonie nieco częściej grał na skrzydle lewym, no ale na tym prawym też uzbierał sporo występów. I gdy spojrzy się na jego celność dośrodkowań w zależności od pozycji, na której gra, no to jasno widać, że w ostatnich dwóch sezonach celniej wrzucał ze skrzydła lewego, a w poprzedniej kampanii ta dysproporcja była wręcz znaczna. Oglądając go w akcji odnoszę takie wrażenie, że nieco lepiej wychodzi mu dośrodkowanie w drugie tempo, to znaczy wrzutka dochodząca do bramki po zejściu z lewego skrzydła na wiodącą prawą nogę niż dośrodkowanie odchodzące w biegu z prawej strony. To pierwsze wygląda solidnie, no a nad tym drugim musi pracować. Jeśli chodzi o jego uderzenie, no to jest ono poprawne. W poprzedniej kampanii często decydował się na strzał po zejściu z lewej strony do środka na swoją wiodącą prawą nogę. Uderzał wtedy całkiem mocno w sposób techniczny, a ze względu na swoje dobre warunki fizyczne potrafi też bardzo dobrze odnaleźć się na zamknięciu w samym polu karnym i sfinalizować akcję na dalszym słupku. A w aspektach defensywnych również nie odstawał. Może nie był jakimś tytanem pracy w pressingu, no ale generalnie pomagał kolegom z drużyny. Także to dobrze zbudowany, szybki, bardzo odważny skrzydłowy, który dysponuje niezłym dograniem w drugie tempo i przyzwoitym uderzeniem, ale ma w mojej opinii pewne rezerwy, jeśli chodzi o dogranie w biegu z prawej strony. Natomiast ostatnio występował w drugiej lidze holenderskiej, no i w tym wszystkim warto zastanowić się, jakie odniesienie będzie to miało do realiów polskiej pierwszej ligi. I jak pokazuje niezawodny ranking Opta, zaplecze w Polsce to, co ciekawe, nieco wyższy poziom od zaplecza w Holandii. Oczywiście są tam zespoły, które spokojnie mogłyby rywalizować na tym poziomie, ale część z nich prezentuje niższy poziom od polskich ekip z pierwszej ligi, a jednym z takich zespołów jest właśnie TOP Oss, w którym ostatnio Zimmerman występował. Także Zimmerman trafi do lepszej ligi, no ale też do lepszego zespołu, grającego zdecydowanie bardziej ofensywnie, no i też kreującego więcej sytuacji. Także z jednej strony będzie mu ciężej, no bo też rywale będą lepsi, no ale z drugiej strony będzie mu łatwiej, no bo jego otoczenie też będzie nieco lepsze. Także myślę, że w ogólnym rozrachunku Zimmerman na tym zyska, a ja również mogę sporo zyskać, jeśli ty zasubskrybujesz ten kanał. Jeśli jeszcze tego nie robisz, to zachęcam serdecznie do kliknięcia tego czerwonego przycisku poniżej. Z góry dzięki. Wracając jednak do Zimmermana, warto zastanowić się, jaką rolę będzie pełnił w Wiśle Kraków, jaka to będzie pozycja, no bo to oczywiście też ważna kwestia w kontekście tego transferu. Myślę, że w obecnym modelu gry Białej Gwiazdy będzie to pozycja prawego skrzydłowego. To miejsce na boisku jest w stanie uwypuklić jego atuty, takie jak szybkość, dribbling, przebojowość, gdyż prawy skrzydłowy w Wiśle Kraków gra dosyć szeroko i ma dużo miejsca, aby rozpędzić się w kierunku pola karnego. Po odejściu Angela Baeny oraz Tamasa Kisza z Wisły Kraków tę pozycję prawego skrzydłowego przejął Maciej Kuziemka, który ma za sobą świetny początek sezonu, no ale też potrzebuje rywalizacji. No a ostatnie decyzje trenera Mariusza Jopa pokazują, że Filip Baniowski, a więc drugi obiecujący skrzydłowy Wisły Kraków, na obecny moment nie jest taką opcją do rywalizacji dla tego młodego zawodnika i to udowodnił między innymi zmianą Macieja Kuziemki w ostatnim meczu. Zdecydował się wtedy na wpuszczenie na boisko Oliwiera Sukiennickiego, który zajął miejsce na lewym skrzydle, a Federico Duarte przesunął na flankę prawą, także wolał przesunąć piłkarza z pierwszej jedenastki niż dokonać zmiany 1 do 1. Myślę, że gdy Zimmerman trafi do Wisły Kraków, no to już takiego dylematu trener Jop mieć nie będzie. Mając jednak na uwadze, że to zawodnik, który dysponuje dobrym dograniem w drugie tempo, schodząc do środka z lewej strony na swoją wiodącą prawą nogę, myślę, że może zdarzyć mu się również zagrać na lewym skrzydle w Wiśle Kraków, a więc na pozycji, która w budowie akcji pełni w zasadzie rolę jednej z dziesiątek. Natomiast też w takich warunkach mógłby zatracić swój główny atut, a więc szybkość, przebojowość, no i to wchodzenie w dribbling, no bo w środku pola nie ma aż tak dużo miejsca jak na skrzydle. Natomiast jest jeszcze jedna opcja, którą poruszyłem w filmie poświęconym Raulowi Gigerowi, a więc nowemu prawemu obrońcy Wisły Kraków. Jeśli jeszcze nie widzieliście filmu na jego temat, to serdecznie do niego odsyłam z tego miejsca. Natomiast oczywiście po obejrzeniu tego Materiału. Co mam na myśli? Mam na myśli odwrócenie obecnego ustawienia Wisły Kraków. Tak mniej więcej obecnie buduje ataki Wisła Kraków. To jest ustawienie Białej Gwiazdy ze spotkania z poprzedniego sezonu przeciwko Ruchowi Chorzów, z tego wygranego meczu na Stadionie Śląskim 5-0. Natomiast jeśli chodzi o model gry Białej Gwiazdy, tutaj praktycznie nic się nie zmieniło. Dalej wygląda to dosyć podobnie. Wisła Kraków broni oczywiście tym ustawieniem domyślnym 4-2-3-1, ale atakuje w zasadzie ustawieniem 3-2-4-1 z wysoko podchodzącym lewym obrońcą, schodzącym do trójki prawym obrońcą i schodzącym do środka lewym skrzydłowym. Ja mam na myśli odwrócenie tego ustawienia, a więc wysoko podchodzącego prawego obrońcę, schodzącego do trójki lewego obrońcę, nieco szerzej ustawionego lewego skrzydłowego i schodzącego do środka skrzydłowego prawego. Tak poglądowo mogłoby wyglądać to ustawienie wraz z personaliami. Mogłoby to uwypuklić atuty takich zawodników jak Giger, Grujcic czy Zimmerman. Czy trener Jop na takie ustawienie się zdecyduje? No mam spore wątpliwości, czy będzie odwracał model gry ze względu na personalia, które też można oczywiście wpasować do tego obecnego modelu gry, ale osobiście nie wykluczałbym, że w jakimś pojedynczym meczu w razie problemów kadrowych takie ustawienie zastosuje. Także myślę, że Zimmerman najprawdopodobniej będzie w Wiśle Kraków pełnił rolę prawego skrzydłowego i będzie po prostu starał się pracować nad dośrodkowaniem w biegu, bo wydaje mi się, że to jest taki jego główny mankament. Natomiast jeśli ten element gry poprawi, to Biała Gwiazda zyska naprawdę bardzo solidnego skrzydłowego jak na warunki pierwszej ligi, który ma sporo atutów, no i też potencjał sprzedażowy, po pierwsze ze względu na wiek, no bo ma dopiero 24 lata, a po drugie to profil pożądany na rynku transferowym. W dzisiejszym bardzo schematycznym futbolu piłkarze, którzy są w stanie zrobić coś niekonwencjonalnego, są w cenie, no a Joshua Zimmerman z pewnością takim jest, a mając na uwadze, że kwota tego transferu będzie pewnie relatywnie niska, to na papierze naprawdę solidny ruch Białej Gwiazdy. Choć oczywiście na oficjalny komunikat w sprawie tego transferu trzeba jeszcze poczekać. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie na temat Joshuy Zimmermana, jak wy oceniacie ten potencjalny transfer. Mam nadzieję, że z tego filmu dowiedzieliście się czegoś nowego na temat piłkarza, który wkrótce może zasilić Wisłę Kraków. Jeśli tak, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, zachęcam do subskrybowania tego kanału, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. Wiele wskazuje na to, że to nie jest ostatnie wzmocnienie Białej Gwiazdy w tym letnim oknie transferowym, także polecam być na bieżąco z kolejnymi materiałami na moim kanale. Dzięki za uwagę, Maciej Skucha, kłaniam się nisko, do zobaczenia, cześć!